sześćdziesiąta siódma rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego zbliża się wielkimi krokami. Jak co roku Muzeum Powstania i Miasto przygotowały bardzo bogaty program obchodów. Szykuje się między innymi nowa sztuka Michała Zadary zatytułowana Awantura Warszawska, ale również nowy spektakl Jarosława Minkowicza sześćdziesiąt trzy dni gniewu. Premiera trzydziestego pierwszego lipca o godzinie dwudziestej na Placu Krasińskich, a kamera Kwadransa Kultury zagląda do fabryki Koneser, gdzie odbyła się specjalna sesja fotograficzna szykująca ten spektakl.
To projekt, który zakończy główne obchody na Placu Krasińskich pod pomnikiem Powstania Warszawskiego, ale to projekt niezwykły również dlatego, że wystąpią znakomici artyści. Mój największy sukces to jest to, że udało mi się zaprosić pana Józefa Skrzeka do tego przedsięwzięcia i nawet nie spodziewałem się, że z takim zaangażowaniem i z takim przejęciem przystąpi do pracy, a pomysły ma zupełnie niesamowite na oprawę muzyczną tego koncertu.
Postarałem się, żeby to było piękne, ale jednocześnie, żeby to był mój szacunek, który przekazuję rodowo dla was, dla Warszawy.